Witam wszystkich. Dzisiaj jest taki temat trochę mniej motoryzacyjny, a dotyczy bramy garażowej. Mam sobie taką bramę garażową, która już kolejna mi się rozpadła, ponieważ jest to konstrukcyjny bubel. Jest to brama firmy Legbud Garguła. Serwis tej firmy praktycznie nie istnieje. Na maile nie odpowiadają, dodzwonić się nie da. Brama rzadko używana i wygląda tak. To jest jeden z elementów bramy, który wygiął się od samego patrzenia na niego. Jest w ogóle zniszczony. Zniszczony od normalnego użytkowania. Proszę zwrócić uwagę na to, że to jest wszystko krzywe. To jest dokładnie ten element, który jest tutaj. Tylko że to jest druga strona, gdzie jest zdemontowany. Tulejki plastikowe rozbite, zniszczone. Dlatego, bo są plastikowe. Miękki materiał. W zaprzyjaźnionym sklepie budowlanym zamówiłem nowe tulejki, ale okazuje się, że nie pasują, więc będę musiał takowe dorobić. Jakby ktoś chciał kupić bramę tej firmy, bo jest tania, to lepiej niech nie kupuje, bo to jest po prostu szajs. To jest model bramy, który ja mam. Serdecznie nie polecam. Firma dziadostwo, że gorszej po prostu nie widziałem. Dziękuję.